Dzisiaj w filmie przyjrzymy się kobiecie, która zadała trafne pytanie z publiczności, na które Tusk próbuje odpowiedzieć. Ale moim zdaniem ta odpowiedź całkowicie nie jest dobra. Musicie sami tego posłuchać naprawdę.
Co się dzieje po wyborach? Walczymy na dole tutaj o każdy głos. Znajoma, idę do sąsiadki. Liczy się każdy wasz głos. Liczy się. My, demokracja, jest poszanowanie głosów. Co się dzieje? Przepraszam, dlatego powiedziałam, że pana tak cenię, żeby teraz panu coś powiedzieć. Innym językiem, kolokwializmu użyję. Wychodzi pan i mówi pan coś takiego. Tak na oko, nie powiedział pan tego, to wygrał Nawrocki. Nie będziemy liczyć tak wszystkich głosów, bo na oko to on wygrał. Nie, ja jestem w demokracji, ja chcę, żeby wszystkie głosy były policzone. Wszystkie. Po prostu. Panie premierze. Tak, jeszcze. To było straszne. To było po prostu dla mnie upadek. Ja przestałam oglądać wiadomości. Ja przestałam wierzyć cokolwiek. Jeżeli będą następne wybory i będzie pan przychodził i mówił, każdy głos się liczy, to kto pana usłyszy? Ci wszyscy, którzy są, tak, ale inni, którzy tu nie przyszli, już niekoniecznie. Proszę pamiętać o tym, że na dole percepcja się w tej chwili zmieniła tego, co się dzieje na górze. Zawsze niech pan odrzuci tą watę cukrową, która jest wokół pana. Niech pan patrzy na to, jak ludzie są przerażeni tym, że ich oczekiwania się nie spełniły.
Ale proszę teraz pan.
Ja przyjmuję absolutnie z pokorą do wiadomości. Nie musiałem czekać przecież na pani pytanie, żeby wiedzieć, jak wielu z was jest rozczarowanych tymi kilkunastoma miesiącami. Tak, wiem o tym. I sam wszystkich przekonywałem, także moich współpracowników i partnerów, że nie ma nic bardziej żałosnego niż bezsilny polityk. Znaczy ktoś, kto się bierze za politykę i nie rozumie, że nie tylko zdolność podejmowania decyzji, ale egzekwowania tych decyzji, sprawczość i siła po prostu. Siła jest tym, co najbardziej przyciąga do polityków i wiara w to, że możliwa jest zmiana, etc., etc. Chyba to wszystko było jakoś obecne w naszych emocjach i w naszych sercach i w czasie marszów, i w dniu wyborów 15 października. I później wyraźnie ta temperatura spadła, te emocje spadły. Absolutnie zgadzam się z panią i też staram się to tłumaczyć wielu moim współpracownikom, że emocje są absolutnie kluczem do wszystkiego w tej chwili.
I że nie można tylko sobie tak powiedzieć, a oni są lepsi w emocje, to my, a my będziemy zawsze bardzo pragmatyczni, racjonalni, programowi i ja wiem, no czy krótka informacja, nie wiem, nawet, słuchajcie, no nie wiem, pamiętacie, informacja o zamachu na Trumpa żyła ile? 2 dni, 3 dni? Kiedyś zamach na prezydenta Stanów to był temat przez rok, 2 lata, dekadę, komentowano, opisywano, a teraz kompletnie nic nie robi na nikim dłuższego wrażenia i potrzeba jest nieustannego utrzymywania emocji, wywoływania emocji, a szczególną sztuką jest, żeby te emocje wywoływać nie w sposób paskudny. Mamy w sobie i złe, i dobre emocje i oczywiście z mojego punktu widzenia to, co jest największym wyzwaniem, to żeby umieć wywołać emocje, ale nie to najgorsze. Dobre emocje. Każdy z nas ma jakieś złe przecież, nie? Ale chciałbym dobre emocje wywoływać. Z tym liczeniem. Słuchajcie. Kto ma przeliczyć te głosy? Nie, kochani, nie. Nie. Bądźcie poważni, proszę. Naprawdę chcecie żyć w kraju, w którym policja będzie liczyła głosy, a następnie ogłaszała wynik wyborów? Ludzie! Nie, nie będzie takiej Polski, póki ja jestem premierem, gdzie policja i prokuratura będą mówiły, nie, nieważne są te wybory, my policzymy głosy. No, proszę was. Za parę lat będzie Ziobro prokuratorem generalnym i on będzie liczył głosy? A Świeczkowski będzie uznawał, które są ważne, a które nieważne? Naprawdę nie ma tak, znaczy, chcecie znać tę historię? To wam ją opowiem w jednym zdaniu. Jest mało porywająca. Pojawiły się sygnały, pamiętacie, że w samych komisji, że doszło do pomyłek. Chciałbym, żebyście sobie przypomnieli. Pierwszy sygnał o masywnej zmianie pochodził z komisji, w której szefem komisji był człowiek Koalicji Obywatelskiej. Później pojawiły się kolejne sygnały i zaczęło się badanie, w tym badanie przez prokuraturę. I te badania, włącznie z policzeniem ostatnio w 250 komisjach, w 84 stwierdzono nieprawidłowości. Podjęła je prokuratura w związku z analizą, którą przeprowadzili statystycy wyznaczeni przez prokuratora generalnego, gdzie były istotne powody, gdzie można było sądzić, że doszło do nadużyć. Wskazano 250 komisji w kraju, bo tylko w nich uznano, że mogło dojść do nadużyć poprzez badanie statystyczne. Tam na te 250 w 84 stwierdzono.
Ale ja mówię o tym, ale proszę pani, po pierwsze, proszę nie mówić, że mówię nieprawdę, bo mówię 100% prawdy. Nie wiem, kto powołał pana Kondka. Nie znam pana Kondka. Prokurator generalny Adam Bodnar powołał dwóch profesorów SGPiS-u, wybitnych statystyków, żeby przeanalizowali wszystkie wyniki we wszystkich komisjach statystycznie i żeby wskazali te, gdzie mogło dojść do nadużyć. I one zostały przeliczone. Ale mówię o tym nie dlatego, żeby wam tutaj dać słowo honoru, że we wszystkich innych było idealnie okej. Wiemy to już dobrze i to jest długa historia, że mamy do czynienia czasami z ewidentnym nadużyciem lub fałszem, złym liczeniem, zmęczeniem, głupotą czasami, także dlatego, że mamy bardzo fatalny system. Wiecie, że członkiem komisji może zostać każdy, bez żadnych kwalifikacji. To jest społeczny nabór. Ktoś kogoś zgłasza, chętnych za dużo nie ma, jak wiecie, więc jeśli ktoś jeszcze, nie wiem, słyszę legendy, że ojciec Rydzyk się na przykład zaangażował, ma armię zwolenników i bardzo dużo udało mu się desygnować na przykład do komisji wyborczych. I nie dlatego pewnie, żeby fałszować, ale ich kwalifikacje też wydawałyby się umiarkowane, bo nie kwalifikacje decydowały o uczestniczeniu w tej komisji. Ale do czego zmierzam? Nie, było więcej obserwatorów, też mit. Ze strony Koalicji Obywatelskiej mężów i dam zaufania w komisjach wyborczych w Polsce było więcej teraz w wyborach prezydenckich niż w wyborach 15 października. Ale ja mówię o tym, bo to ja ich wysyłałem. Ale dlaczego pan mówi, że nieprawda? 50 300... Ale skąd pan może wiedzieć, jak było w innych miejscach? Mówię, okej, możemy się spierać, więc ja powtórzę to, co wiem, a nie co mi się wydaje. W wyborach prezydenckich Koalicja Obywatelska desygnowała więcej mężów i dam zaufania niż w wyborach parlamentarnych. Czy wszyscy zdali egzamin? Nie wiem. Nie może pan z pozycji swojego osobistego doświadczenia z jednej komisji mówić, że nieprawda, co mówię, bo było inaczej. Może wśród pana znajomych było inaczej. Mówię, jak było w skali kraju, bo to ja podejmowałem te decyzje. Kłopot polega na tym, że nie chodzi... Trzeba zmienić, znaczy, tak czy inaczej trzeba zmienić prawo wyborcze, jeśli to będzie możliwe z nowym prezydentem. Ale chcę wam uświadomić jedną rzecz. My mamy instytucje, które są opisane w Konstytucji, które zostały zgwałcone przez PiS, ale innych nie mamy. Decyzje o tym, jak wyglądają wybory, wyniki, to jest Sąd Najwyższy, to jest marszałek Sejmu, który organizuje Zgromadzenie Narodowe. Jeśli Sąd Najwyższy, o którym wiemy, że ta izba jest nielegalna, ale innej nie ma. Co ja mam powołać tak od ręki z kolegów swój Sąd Najwyższy? To tak, żyjemy w takiej rzeczywistości. Tak, mamy tak pokiereszowane, tak zdewastowane państwo przez PiS.
Dzisiaj marszałek Hołownia mówi coś o zamachu stanu. Pojawiły się pierwsze sygnały, że mogą być nieprawidłowości. Otrzymałem informację jednoznaczną od marszałka Hołowni. Cokolwiek wymyślicie, ja i tak zwołam Zgromadzenie Narodowe i zrobię zaprzysiężenie prezydenta Nawrockiego. Właściwie koniec dyskusji. Ja nie jestem marszałkiem Sejmu, ja nie zwołuję Zgromadzenia Narodowego. Znaczy jeśli ktoś zmieni marszałka, to PiS z Konfederacją. Jeśli nie będziemy razem z Polską 2050 i PSL-em. Przeceniacie proporcje. Nas nie jest 70%. Wszyscy musimy, nie tylko ja, musimy umieć poruszać się w rzeczywistości, gdzie nas jest czasami 51%, czasami 49%. Ja wiem, ja nie mam pretensji. Wiecie, dlaczego ja tak się jakby irytuję, bo ja cierpię bardziej niż wy. Znaczy ja naprawdę zapłacę największą cenę za to, co się być może zdarzy, jeśli przegramy. Ja sobie zdaję z tego sprawę.
Zauważyliście, że teraz nagle atmosfera pomiędzy Tuskiem a Hołownią się całkowicie zmieniła? Jak były wybory, to wszystko pięknie razem i dobrze o sobie gadali. Również wspierali siebie. Ale jak już Nawrocki wygrał, to nagle dwie inne osoby, jakby już nie byli takimi przyjaciółmi. A co to będzie, jak już Nawrocki zostanie zaprzysiężony? Jak widać, wiele osób już zmienia stronę i nagle Nawrocki jest super. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym w komentarzu i pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji, aby więcej osób zobaczyło ten film.